Hej, z tej strony Ania z zespołu Dalarna. Jeśli planujecie wakacje lub kilkudniowy pobyt w Szwecji, to na pewno musicie się gdzieś zatrzymać i przenocować. A później musicie się w tym miejscu dogadać po szwedzku. Dlatego w dzisiejszym odcinku mam dla Was słownictwo hotelowe. Zapraszam! Zacznijmy od tego, jak w ogóle po szwedzku możemy nazwać różne obiekty noclegowe.
Ett hotell. Hotel. Ett lyxhotell. Luksusowy hotel. Ett fyrstjärnigt hotell. Czterogwiazdkowy hotel. Ett stadshotell. Duży i reprezentatywny hotel w mniejszej miejscowości, często z restauracją i zwykle też najlepszy hotel w okolicy. Ett pensionat. Pensjonat. En lantgård. Gospodarstwo, farma. Ett vandrarhem. Schronisko. En villa. Willa. En stuga. Domek letniskowy. Ett strandhus. Domek położony blisko lub bezpośrednio na plaży. En camping. Kemping. En husvagn. Przyczepa kempingowa. Ett tält. Namiot.
Ok, wiemy, gdzie możemy się zatrzymać, dlatego teraz zobaczmy kilka słówek przydatnych, jeśli jesteśmy w hotelu.
En hotellgäst. Gość hotelowy. En reception. Recepcja. En receptionist. Recepcjonista. Att göra en reservation. Zrobić rezerwację. Att boka ett rum. Zarezerwować pokój. Att checka in. Att checka ut. Zameldować się, wymeldować się. Incheckning. Utcheckning. Zameldowanie, wymeldowanie. En frukostbuffé. Bufet śniadaniowy.
I na sam koniec coś, co będzie niezwykle pomocne, jeśli będziecie rezerwować nocleg na stronie szwedzkiej. Istnieje kilka zwrotów, które warto znać i które pomogą Wam przejść sprawnie przez proces rezerwacji.
Frukost ingår i priset. Śniadanie wliczone w cenę. Frukost och middag inkluderas. Śniadanie i obiad wliczone w cenę. Kostnadsfri parkering. Bezpłatny parking. En väckningsservice. Budzenie na życzenie. Gratis avbokning. Bezpłatne odwołanie rezerwacji. Ingen förskottsbetalning behövs. Przedpłata, zaliczka niepotrzebna.
Inte återbetalningsbar. Brak możliwości zwrotu wniesionej opłaty. Du kan få rabatt. Możesz otrzymać rabat. Mycket bra frukost ingår. Bardzo dobre śniadanie wliczone w cenę. Flexibelt. Kan ombokas om planerna ändras. Elastyczna rezerwacja, możliwość zmiany rezerwacji w przypadku zmiany planów. Husdjur accepteras. Można przyjechać z pupilem, dosłownie zwierzęta akceptowane. Hyrs ut av en privat värd. Wynajmowane przez prywatnego gospodarza. Kan nås med rullstol. Można dojechać wózkiem inwalidzkim. To znaczy, że hotel jest przygotowany na przyjęcie gości jeżdżących na wózku inwalidzkim.
Okej, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was przydatny. Jeśli jedziecie do Szwecji, to koniecznie dajcie znać w komentarzu gdzie. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.